Tam na polu krzyż, wyjdź malubo, wyjdź. Ja do wojska dziś odchodzę, ty mi przysięgę złóż.
Pani Walentyno, a pani jako malutka dziewczynka, co pani z dzieciństwa zapamiętała?
Biedę. Ja to to no pamiętam, a nic dobrego nie zapamiętam. Jak siedzieliśmy i czekaliśmy mamy, żeby przyniosła tych kawałeczków chleba z żebrania. To zapamiętałam dobrze. Albo już we trójkę brat, ja i, i, i siostra, po bracie trzecia, to wychodziliśmy na drogę i wyglądaliśmy, kobiety szli, to nie jedna mama, ale chodzili na Podlasie daleko, tam bogatsi ludzie byli, to po skibeczce chleba tylko dawali niektóre i oni w fartuchu nieśli i już my biegniemy, żeby dała nam chociaż kawałeczek zjeść. A teraz chleb wyrzucają, na śmietnik wyrzucają chleb.
Dzień dobry z podróży za jeden uśmiech. Dojechałem do Babiej Góry, proszę Państwa. Zobaczcie, jaka piękna architektura. Jak pięknie wygląda domek, bo czeka mnie wyjątkowa rozmowa z panią Walentyną. Ale zanim porozmawiamy, to chwilkę chcę Wam pokazać te wszystkie detale, ozdoby. No bardzo tutaj fajnie. O, jakie piękne dywaniki na wejściu u pani Walentyny.
<laughs> Oj, te dywaniki.
Dzień dobry, dzień dobry pani.
Dzień dobry, dzień dobry. Najlepsze.
A pani Walentyno, a kto to robił to na, na desce? Oto. Kto to robił taką dekorację?
A to Romek, syn mój robi.
A syn robi, no bardzo ładne.
No ten, co tu ze mną mieszka.
O, ale fajne zdjęcie. Tak jak kiedyś było, prawda?
No to to, bo to kiedyś było, już tych nie ma, tylko ja zostałam. Te wszystkie już na cmentarzu leżą. Tylko ja jedna w różowym swetru. A reszta wszystko już nieboszczyki.
Pani Walentyno, a te zdjęcie?
A ta, tu też mało zostało, trochę jest, ale już też baciuszki nie ma, tych dwie nie ma, tam też jednej nie ma, trzy, raz nie ma, dwa, trzy, cztery, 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 pięć osób nie ma. Też.
Poduszki to pani sama robiła?
Tak, to sama, sama, poduszki to wszystko moje, moje robotki już, ale teraz nie robię już to dawno, to już stare one.
Kiedyś tak gospodynie robiły, nie?
No, tak, tak, wyszywaliśmy krzyżykiem i, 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 i różne, różne serwetki. O, te serwetki rękami robiłam, o te y, robiłam i potem wycinałam. No to to wszystko, to,
Takie dywaniki okrągłe robiły i takie podłużne.
to no, no.
Wszystko rękoma.
Tak wszystko było teraz.
A pani Walentyna też na drutach robiła?
Ro, pewnie, jeszcze robię.
Pani Walentyno, to co pani tutaj się urodziła?
Nie, ja spod Hajnówki aż. Ze Skupowa jestem.
To jak się tutaj znalazła?
No, mąż mnie przywiózł tutaj. <laughs>
Mąż przywiózł? To pani mi powie, to jak tego męża poznała?
Wcale nie poznałam.
No jak to nie?
Kiedyś durne swaty byli.
Przyjecha... No pani opo...
<laughs> Mnie śmiech bierze teraz. <laughs> A wtedy schowałam się na pieca, mama z miotłą mnie zgoniała zza komina. Na strychu za komin się schowałam, bo wiedziałam, że ktoś przyszedł. Myślałam z początku, my prosiaków dużo trzymali, że ktoś świń przyszedł kupywać. Ale niestety mama zlaś, zlaś, wzięła miotło i mnie zgoniła. A to mamin brat trzymał mojego męża y, siostrę. To gdzie, do kogo powiezie tego szwagra w swaty? Do siostry córki. No i on przywiózł jego w swaty. Ja myślałam, że ktoś świniaku przyszedł kupić w ogóle. Ja się schowałam, jeszcze mi ząb bolał akurat. Spuchłam i nie chciałam zlazić. A matka zamiotła i zgoniła mnie ze strychu. Zlaź, bo następna dorasta. Siostra już dorasta. Tak, tak to było kiedyś.
To pani Walentyno, to ile pani miała lat?
Dwadzieścia dwa, dwudziesty trzeci mi poszedł.
I, i...
Cztery lata na wąskotorówce jeszcze robiłam.
O!
Osiemnaście nie miałam lat, już mnie zapisali. Rodzice się podpisali za mnie, póki mnie ja skończyłam osiemnaście. To podpisali się, że jak coś się stanie, to oni będą odpowiadać za mnie. Cztery lata jeszcze na wąskotorówce i wtedy z wąskotorówki to już tu. I tu w piekło przyszłam. A to przyszłam w piekło.
No i co, pani Walentyno? Yy, no, ale jak przyjechał za pierwszym razem, to się spodobał dla pani?
Wcale nie, nic podobnego.
Nie. O!
O Jezu! A jak on przyjechał ubrany, o Boże święty, ratujcie mnie, <laughs> wszyscy święci.
A jak ubrany?
Taki jakiś durny kożuch, jakaś kamizelka na nim. Boże, czapka staromodna. Już wtedy to już trochę ludzie inaczej chodzili.
Się ubierali, co nie?
A on,
Jakub Dartus przyjechał.
on jak, jak jakaś lochudra był.
Przepraszam za słowo. O! Ojej, to...
Ja teraz się śmieję. No i co?
Ale dogadali się z rodzicami, prawda?
No, ale to nie tak szybko przyszedł na wiosnę, to dopiero już pod jesień to wesele już robili. Durne wesele.
O, widzi pani.
Boże. No i co? Następne dorasta i masz z domu już wychodzić. To nie ma tam, że to tak jak teraz. Jak chcesz, tak robisz.
Pani Walentyno, u pani w domu to kto miał większe zdanie?
Niestety.
Tato czy mama?
Mama.
O, nasza mama była wojowniczka.
Po, z, z, zmiotło.
Zmiotła, rózgi siedzieli, jak mniejsze byliśmy, to za, tak za belkiem rózga siedziała taka ogromna. Ktoś jak nie posłuchał, to dostał. A jak ktoś złamał łyżkę i nie było, to masz czekać, aż wszyscy zjedzą, wtedy on zje.
O! O, naprawdę?
<laughs> Tak było. To nie było, nas pięcioro było i dwóch rodziców, siedem osób w domu. To nie są...
Pani Walentyno, co ciężko pani pracowała przez cały...
Oj, tam ciężko było, a przyszłam tutaj to podwójnie. Bo u nas tyle było dziewczyn, mało chłopców było, a wszystkie byli dziewczyny. I wszystkie nazywali się Walia. Jak zacząć Jęcewicz Walia, Ignatowicz Walia, Siemieniuk Walia, Baruta Walia, e, ta, e, Bieglukowa Walia, Podlaszczyk Walia, Gorustowicz Walia, jedna, druga Gorustowicz, tylko że jej był Sergiusz, ojciec mój Konstanty, to tyle rozróżniali, a tak nie wiadomo by która była.
O ludzie.
I bez przerwy w każdym mieszkaniu Walia była.
No, popularne imię było. Wala.
Popularne.
Popularne.
Ja jak przyszłam tu, to mnie Tereszkowa nazywali.
No.
<laughs> Tereszkowa.
Pani Walentyno, a teraz pani piękna kobieta, to kiedyś to kawalery za panią się uganiali.
Aj. Aj. Już minęło, było, minęło, już nie ma o czym mówić.
Hmm.
A nie, już nie ma tej piękności.
Pani Walentyno, to pani, pani mi poopowiada o pani smakach dzieciństwa. Co mama robiła do jedzenia kiedyś? Co pani zapamiętała?
Co?
No.
Potem to już troszkę, troszkę, już my jak podrośli, brat poszedł na, do, na wąskotorówkę, tam te klocy rękami walił, ja już na tą wąską torówkę na, poszłam. To zaczęliśmy przynosić pieniądze. Ojciec, brat mamy kolejarzem był, zabrał tatę, to już troszkę to inaczej było, a z początku to nawet chleb brakło. Brakło chleba nawet nie było. Ziemniaków mama chodziła żebrać i to nie jedna mama, idzie ich pięć, sześć kobiet i każda niesie kawaleczki, a chleba na Podlasiu dawali po skipka, taka tylko z bochenka. Mało, bardzo mało.
To bieda była.
Bieda, oj, była bieda kiedyś, kiedyś była bieda.
Chleb piekli?
No kiedyś piekli, tak, oczywiście.
I bułeczki jakieś?
I bułeczki, i tego. Pączki to ja i teraz gotuję, bo jak trzeba było, Mirki tam byli, to...
O, to pani Wala by teraz pączki te zrobiła, to nikt takich nie zrobi pączków.
O. No i nie. Mi wtedy po, dali po, wtedy po złotówce za pączek, przyjechali turyści, zamówili trzydzieści pączków. Ja nagotowałam tych pączków, to oni... Boże, oni mi więcej dali jeszcze, a wtedy trzydzieści złotych to to byli pieniądze, teraz trzydzieści złotych jest nic. No. Ale wtedy jak zmienili się pieniądze, to to byli pieniążki. Oj.
A takich pączków to nigdzie w sklepie się nie kupi.
No nie, bo co swoje, to swoje, no chyba z dwa czy trzy tygodnie temu znowu gotowałam. Ale to
A co jeszcze się, się na tym piecu robiło? Jakie potrawy były?
No, potrawy. Przeważnie kapustę gotowali bez przerwy. I te różne takie zupy. Tylko kasza jęczmienna, kartofla, a ta skwarka jak jedna tam pływa, to,
To, to dobrze, że pływa, nie?
to dobrze, że...
To dobrze, że jest, bo taki czasami ciężko.
No, ale jak przyszłam, to gotowało się mięso, to mięso było dla mężczyzny, bo to on pracuje, a kobieta nie miała prawa zjeść.
O to...
Może teściowa zjadła, ale ja nie miałam prawa zjeść. Ja jak rodziłam pierwszego syna, to mnie pogotowie jak zabrała, bo jeszcze trzy tygodnie nie donosiłam. Ze mnie krew poleciała, ja mówię do sąsiadki, do Handzi tej, może coś niedobrze ze mną. Ona mówi, może ty będziesz rodzić? Ja mówię, że nie, jeszcze nie, przecież, bo to kiedyś położne jeździli po wioskę, normalnie do domu przyjeżdżała, jak już wie, że ktoś jest w ciąży.
Mhm.
A ona, ale tą noc jak mnie wzięło, to koniem mi zawiózł do Narewki, no, Narewka wezwała pogotowie, ta zobaczyła, nie ma już tej świętej pamięci Marysi, co odbierała porody. I mówi, tu nie wygląda na poród, tylko na poronienie. Zaraz mnie pogotowie przyleciało z Hajnówki, zabrało, to ja trzy tygodnie leżałam i tak, ja nie wiem, jak ja tam urodziłam, nic nie wiem. A no, otworzę oczy i znowu zemdleję. To chyba mnie cucili za cztery dni. Nie wiem, czym oni mnie karmili, jak tam. I mnie już jakoś tak trochę odchojkali w tej w Hajnówce, w szpitalu.
O, jakie przeżycia.
Przeżycie straszne. Ja myślałam, że już jak po czterech latach zaszłam Romkiem, to już myślałam, że już na pewno umrę.
O.
Bo tym ledwo nie umarłam, to już tym, ale nie, wtedy nie wiedział człowiek, czy to będzie syn, czy to córka. To nikt się nie badał, nikt nie do kogo. Nie, już no ostatni Andrzej jak rodził się, no to już wtedy położna jeździła po wiosce i sprawdzała.
Mhm.
A wtedy jeszcze, i jeszcze zapusty, on chce robić już chrzciny, a lekarz mówi, pani Lukszowa, pani chce już do domu. A ja mówię, bo, bo mąż chce chrzciny zrobić akurat, ale już post będzie. Pani była jedną nogą na tamtym świecie, pani do domu chce?
Mhm.
No.
Pani Walentyno, ale y, a pani umiała kisiel z owsa zrobić?
A robiliśmy, aj, z tym kisielem, Boże, jakbym już teraz nie jadła jego. A dusili w tych, w jakie szmaty wkładali i wyduszali to, a z tymi kisielami. Kupił kisielek, zrobił i już.
Mhm.
No robili, a jak? Kisiel robili, to już jak post, to, to kisiel był. Jak kupią ryby, to ryby trzymali, albo w rzece złapają, to, to, to na post się trzymało. A teraz codziennie święto i, i jedz co chcesz. I nikt nikomu nie zaprosi, co masz zjeść.
Co pani Walentyno, teraz lepiej się żyje?
No. O, sto procent! Nic nie robisz, <laughs> jedzenie jest. Dzisiaj byłam w Białymstoku, nabrałam w Białymstoku kiełbasy i mięsa i wszystko, no. I co?
Ale to już nie taki smak jak dawniej.
Nie, jakieś, z jakiego sklepu Andrzej zaprowadził bardzo dobre wędliny. I Andrzej, i Romek mówi, ale kiełbasa dobra. No, dobra jest.
Mhm.
Ale na pewno nie wszędzie, bo jest i podróby różne.
Pani Walentyno, a pani jako malutka dziewczynka, co pani z dzieciństwa zapamiętała?
Biedę. <laughs> Ja to to no pamiętam, a nic dobrego nie zapamiętam. Jak siedzieliśmy i czekaliśmy mamy, żeby przyniosła tych kawałeczków chleba z żebrania. To zapamiętałam dobrze. Albo już we trójkę brat, ja i, i, i siostra, po bracie trzecia, to wychodziliśmy na drogę i wyglądaliśmy. Kobiety szli, to nie jedna mama, ale chodzili na Podlasie daleko, tam bogatsi ludzie byli, to po skibeczce chleba tylko dawali niektóre. I oni w fartuchu nieśli i już my biegniemy, żeby dała nam chociaż kawałeczek zjeść. A teraz chleb wyrzucają, na śmietnik wyrzucają chleb.
Te...
Wtedy to była bieda. Teraz bieda, jaka bieda? Nie ma biedy żadnej. Absolutnie. Pieniądze dają. No i co? I mi starcza tych, co mi dają. A jak chcę, to pójdę koszyk pokrzywy nazbieram. Dwa nazbieram. A jak nie chcę, to w ogóle nie idę. <laughs> I tak.
Mhm.
Kurki jeszcze swoje trzymam. Jajko jest.
O, proszę, pięknie.
No. A to na, na tej wiosce tylko ja trzymam i ta, to Wańkę, jak to nazywają to nas. To ta Aśka. Ona trzyma. A ta reszta nikt to kury nie trzyma, Boże. A pa što kury karmić? <laughs> Ja się nabrała kaczok. Ona думала, что качка голодна była siedziała. <laughs> Ona nabrała za noc, что się zjelo, i to ani kurki, ani... I ile lat, i вони не тримають ані, ані молода, ані стара, ані хто. І ніхто більше не тримає. А ну кажу,
Pani Walentyno, bo pani powiedziała, że na tej wąskotorówce pracowała. To ja tam mogę wyobrazić mężczyzn w pracy, bo tam ciężka praca była.
no tak. Boże, tośmy szyny wkładali, podkłady kładli, na podkłady szyny kładli i dwadzieścia, nie, nie, po jedenaście metrów, po jedenaście metrów byli długości. Dwie z jednej strony i dwie z drugiej strony. No i raz śmiesznie to wyglądało. Ten palec chyba u mnie jest krzywy. No mówi, zobacz, żeby ta nie była taka, luz był między szynami. A ja durna, palec włożyłam, czy luz jest. A tamta walnęła młotem w tą szynę, a mój palec od razu pękł na połowę. <laughs> No, a no luz był, luz był, ale palec taki został krzywy.
Lu- luz był.
Ale zarosło, że nic nie widać, aż on mi pękł i to wszystko wylazło, no wiesz mi. Ale szybko torowy przyleciał, apteczkę przyniósł, zaraz zabandażowali, żeby to chociaż dalej nie poszło, to kiedyś to no, wypadek, to to o, sza cicho.
No a przy tej wąskotorówce to były wypadki, się zdarzały?
No czemu nie, czemu nie? Znowu jechaliśmy na wypłatę wózkiem, no sześć nas dziewczyn. Trzy po, z jednej strony i z drugiej strony po trzy. No jedziemy, śpiewamy! A jedna taka była, nie wiem, czy ona żyje, czy jej nie ma już. Też Walentyna Szerejko była. Ona taka grubsza była. No śpiewamy, a ona ze śmiechu wzięła, zleciała. I pod wózek, jak ona cała, ten, na tą szynę tyłkiem jak spadła. Zdarła skórę. Przykleili się spodnie dla niej. Ojejku, ale to, kogoś ona tam w Hajnówce, jakoś do Hajnówki dojechaliśmy, jedna pobiegła do apteki, zaraz kupiliśmy ten wodę utlenioną i jakąś tam maść i tam jakaś kuzynka chyba to jej była, bo zaszliśmy tam wszystkie. Ona ją przykleiła, przykleiła, ale ona mówi, dwa tygodnie już nie przychodziła do roboty, ona nie mogła usiąść na tyłek, jak walnęła na szyny,
Mhm. Dobrze, że nie głową.
no, że nie głowa. A my jeszcze zaczęli śpiewać, śpiewamy, jedziemy, hi-ha, ha, ha. Wesoło było. Jeszcze trzech chłopów było z Dubin. Jeszcze trzech chłopców było.
O!
Dwa Mikołaje i Waśka taki. Nie, Sieroszka, bo ten jeszcze poszedł do wojska, to do mnie listy pisał <laughs> bardzo długo.
O, ale pani ma pamięć, wszystko pamięta normalnie.
<laughs> Pamiętam jak dziś.
Z imienia, nazwiska, kto jechał na wózku kiedyś, na kolejce wąskotorowej.
No czemu nie? No to no jak ja mogę zapomnieć, jak ja wiem, kto jechał z nami?
No, widzi?
No.
Może nie pamięta, co tydzień było robione, a co, co kiedyś to wszystko.
A co tydzień na pokrzywie byłam.
Wszystko. Wszystko pamięta, że na pokrzywę.
<laughs>
A, aha, i jaki pani jeszcze z ziółka zbiera?
Żadę, bo pokrzywa najlepiej idzie i najdroższa.
Najlepiej. Ale co z pokrzyw... Aha, to pokrzywę to jako herbatkę, czy co, co z pokrzywy się robi?
Się suszy się.
I, y, ona za granicę idzie, to nie wiem.
A pani wyrywaliście, czy całe te?
Nie, nie, to krzak się odcina tak o, nie całe aż po, koło ziemi. O tak o, od same wierzchołki takie, o, piętnaście centymetrów.
I za kilogram pokrzywy to ile się można dostać?
Po ile teraz ona? Po czternaście czy po piętnaście kilogram suchej?
Słuchaj.
Zdaje się po piętnaście.
Bo czyli jak się zetnie, tak, to potem się wiesza, tak, żeby ona...
No.
A jak ona...
Nie, rzuca się, bo dali nam plandeki takie duże i z lasu i na plandekę wysypuje się i suszy się, bardzo fajna, zieleniutka, fajna, pachnąca.
S... Mhm.
I sprzedają, bo ta zielarka jest tu.
I, no, a jest tam na tym.
Mhm. O, to fajnie tak.
No, teraz przyjmuję.
Fajnie tak. A jak piosenki żeście śpiewali, to bardziej było po polsku, czy tak po swojemu? Jakie?
Nie, po swojemu to wszystkie byli białoruskie piosenki. Tylko jedno pamiętam, mnie mama nauczyła, tam na polu krzyż, wyjdź malubo, wyjdź. Bo ja do wojska dziś odchodzę, ty mi przysięgę złóż.
O, jaka to melodia szło?
<laughs>
No, no.
Tam na polu krzyż, wyjdź malubo, wyjdź. Ja do wojska dziś odchodzę, ty mi przysięgę złóż. Ja do wojska dziś odchodzę, ty mi przysięgę złóż. Luba wychodzi, dwa palce składa i przysięgę żołnierzowi, że będzie kochała. I przysięgę żołnierzowi, że będzie kochała. A jeszcze tam jest zwrotka, który musisz taka.
Ale pięknie pani śpiewa, wie pani?
No, naprawdę.
To tak rzadko się zdarza w ogóle.
Mama śpiewała, nas uczyła. Taki piec był, jak ten mój stół. <laughs> I nas, na piec pozalazimy i siadamy, i mama już no, siada z nami i śpiewamy.
O, jak pięknie było, wie pani, super to usłyszeć, że tak było.
Uczyła nas piosenki. No, no na piecu, siedzieliśmy na piecu. Piec napalony, cieplutki. No, a koleżanki przychodzili, u kogo nie było takiego pieca dużego, bo to byli piece, ale nie taki duży jak u nas, że na trzech można było się położyć spać na piecu, na wierzchu.
A pani spała czasami na piecu?
O, pewnie, że spałam. Czemu nie? Jak zimno było, przychodzisz z zabawy, to gdzie na piec? Hyc i śpisz.
Najlepiej.
No, tam cieplutko. <laughs> Cieplutko.
A kto uczył panią takich robótek? Koleżanka pokazywała, czy mama właśnie?
Nie, mama nas uczyła robić.
Kiedyś tak kobiety były gospodarne, wszystko potrafiły.
No. A już jak przyszłam, to tu wszyscy robili, to ta Nadzia Michalowa, że jej nie ma też, to tam u jej się, u ich tam nikogo nie było, to туди, де її всі баби сходилися, i, i tam się robili.
No.
Ja pomnę, jak ja bluzeczku zrobiła. Boże, jak moja bratowa z Białostoku przyjechała. Waля, sprzedaj mi tą bluzkę, sprzedaj, sprzedaj. Ona była taka zwłóczka biała i tu takie czarne wstawki tu i tu taki Jakby bukiet taki, jakby to od kwiatka taki kwadratem, no zrobiona.
O, piękne.
Ale była piękna, ale nie ma już jej, bo to tyle.
Ale pani Walentyna ją sprzedała?
Ojejku. Gdzie? Schodziła już jej, nie ma, Boże, tyle lat. Jak to nie by, jak ta bluzeczka to była na, na każdą okazję, jak nic nie było się ubrać.
Mhm. A właśnie, a jak się kobiety kiedyś ubierały?
Tak kupić?
Jaka to moda była?
Ach, jaka to moda była.
Bo pani powiedziała, że mąż przyjechał taki niech, niechluja.
Nie, nie chluja.
A to ja, jaka to była moda?
Przyjechał w kamizelce jakiejś takiej z owczej skóry. Boże, jakie spodnie szerokie, takie ogromnie. O Boże, straszydło.
Ale na weselu już było inaczej. A na weselu u pani to był marszałek?
No ale zobaczy tam zdjęcie mamy, czy on, tak, on był fajny był. <laughs>
O, widzi pani? I pani powiedziała, fajny był, no.
No fajny był. Fajny, bo on śpiewał, my tak dwóch śpiewali potem.
O, jak do siebie pasowaliście, super.
<laughs> On tak śpiewaliśmy dwóch, toż my jeździliśmy z, z występami.
Może nie było miłości od pierwszego wejrzenia, ale o, potem...
No nie, potem się polubiliśmy, bo nie, nie, to nie żadnych nie było nic. Nie to, że teraz y, śpią jeszcze póki idzie. Tam nie było niczego oprócz, aż po, po wesele się odbyło.
O, proszę.
Tak było. I musi być porządna, a nie taka. Jeszcze też są, no ja nie wiem, ja bym nie odważyła się teraz pójść do synowej i popatrzeć przez prześcieradło, czy, czy ona była pierwszatką, czy nie. Ty, a to, że ona durna jeszcze przychodziła i wszystko przewracała.
O!
Boże, co to było za stworzenie? Niech leży, ale wiecie co?
Ale dajcie spokój.
Jak, ja, jak ona zmarła już, ale jeszcze ile żyła. Mąż szybciej zmarł jak ona, jeszcze cały rok więcej żyła od syna. Jednego syna pochowała, drugiego syna, córkę pochowała. Została tylko jedna i a reszta. A ona wtedy dziewięćdziesiąt cztery lata miała. Ale była wredna. Boże święty. Nie wiem, jak ja wytrzymała. Widocznie silna byłam, nie?
No na pewno, na pewno. Pani teraz silna, to kiedyś to w ogóle dziarska jak...
<laughs> Silna była, ojej, ojej.
Ale w ogóle pani Walentyno, ja bardzo dziękuję, że pani tak szczerze, naprawdę tak...
Ja tak mówię, jakby nie było.
Tak, tak było.
Ja wcale nic nie zmyślam, absolutnie. A jak przyszłam, to od razu o drugiej w nocy budziła zapalić, a to trzeba było tą wielką piec napalić jeszcze. Z, z, z wieczora nakłaść drzewa i rano trzeba było zapalić, żeby w domu ciepło było. Bo teraz co, wszędzie centralne, po co ta piec, no? Wszystko Romek powywalał. Jak my z nim tyle gruzu wywalili, że Boże Święty. Dwie ścianówki, piec ta duże pół domu zajmowała. A teraz co?
Pani Walentyno, to czego dla pani życzyć?
No, no ja wiem. Jeszcze trochę pożyć. <laughs> Więcej nic.